W czwartek 20 listopada w hali Zespołu Szkół Technicznych w Człuchowie odbył się Pomorski Dzień Przedsiębiorczości, który w tym roku był poświęcony głównie działalności gospodarczej. Zaprezentowały się na nim firmy, które rozpoczęły funkcjonowanie dzięki dotacjom i grantom oraz urzędy, instytucje i stowarzyszenia wspierające tę działalność.
Ten Dzień Przedsiębiorczości to nie jest zwykły dzień tylko naszych, można powiedzieć tutaj, przedsiębiorców i pracodawców. Jest to Pomorski Dzień Przedsiębiorczości. Zostaliśmy wyróżnieni w województwie za wiele inicjatyw, za wykorzystywanie środków, za tworzenie nowych miejsc pracy. Wiem i cały czas jest to dla nas bolączka, że jednak mimo wszystko jeszcze te 20% tego bezrobocia mamy, w zależności jeszcze od tego, jak jest z absolwentami, jak jest z możliwością podjęcia pracy przez ludzi młodych, ale pojawiają się nowi przedsiębiorcy o dużej skali. Też można powiedzieć, że setki miejsc w ostatnim czasie powstały z różnego rodzaju funduszów dofinansowania miejsc pracy, jak również tworzenia nowych działalności gospodarczych. Tutaj jestem pełen jak gdyby uznania dla przedsiębiorców, dla naszych pracodawców, dla ich inicjatyw. No i pozostaję z nadzieją i my pewnie wszyscy zainteresowani, żeby ta gospodarka się rozwijała skutecznie. Sądzę, że to jest wszystko przed nami. Teraz nowe wyzwania, nowe fundusze z Unii Europejskiej pozwalają nam taką mieć nadzieję, a również z drugiej strony gwarantować to, że będziemy przedsiębiorczość rozwijać. Dzisiaj mamy gości z województwa, dzisiaj mamy praktycznie nasze święto z podziękowaniem wielkim, ogromnym, serdecznym uznaniem dla przedsiębiorców, pracodawców, bo przecież jeszcze w 1989 roku byliśmy czerwoną latarnią, a nie tylko w województwie, ale w kraju mieliśmy najwyższe bezrobocie, przekraczało 40%. Możemy sobie wyobrazić, jaka wtedy była trudna sytuacja. To dzisiejszy dzień daje też również taką moc napędową na przyszłe współdziałanie przedsiębiorców, samorządów, oczywiście i wszystkich instytucji, które będą miały wpływ na rozwój gospodarczy powiatu człuchowskiego. Jeżeli chodzi o bezrobocie, to jest granica 20%, bo łapiemy w zależności od wyjścia absolwentów 21, 22%, 19, 23. To są momenty, w których ten element nie jest taki stały, tak więc będziemy nad tym pracować, żeby schodzić i schodzić jeszcze raz z tego progu 20%, ale musimy wiedzieć o tym, że jesteśmy też w miejscu, gdzie troszeczkę jest daleko do każdego dużego miasta, do każdej dużej aglomeracji, ale i tak te inicjatywy przedsiębiorców musimy uznać za ogromne, z wielkim podziękowaniem za ich inicjatywy. Przedsiębiorcy tutaj będący szukają swoich nowych pracowników z określonymi kwalifikacjami. Tutaj następuje informacja o szkoleniach, tutaj następuje informacja o pewnej drodze do otwarcia własnej działalności.
Te wszystkie projekty i programy można tutaj prawie dotknąć na stolikach, w instytucjach, firmach, które to przedstawiają, są za to odpowiedzialni. Tu jest element edukacji, bo są uczelnie, są też szkoły, gdzie młodzi ludzie uzgadniają, co ciekawego mogą pozyskać w edukacji w określonym zawodzie, na określonych warunkach i w określonym miejscu, w jakiej uczelni, czy to Gdańska, czy to Gdyni, czy Koszalina, Słupska, czy Bydgoszczy. Więc to jest wszystko jak gdyby takie otwarcie dla każdej grupy, która chce pozyskać dla siebie coś, co może jej dać na przyszłość szansę pracy, edukacji, a również zaistnienia na rynku, na którym ich bardzo potrzebujemy, jeżeli chodzi o praktycznie rozwój gospodarczy.
Jeżeli chodzi o zainteresowanie pracodawców tego typu imprezą, to muszę powiedzieć, że pracodawcy przyjęli to dosyć w sposób pozytywny. Tak? Jednym z punktów naszego programu właśnie jest debata z udziałem pracodawców naszych lokalnych, jak i uczniów szkół gimnazjalnych i zespołu szkół technicznych. Połączona ona jest z przedstawicielami branży gastronomicznej i budowlanej. Na tej debacie mają wypracować, co w przyszłości, jakie jest zapotrzebowanie, tak, na rynku pracy, właśnie w branży budowlanej czy w branży metalowej. I wydaje nam się bardzo, że taka debata jest potrzebna, bo młodzież gimnazjalna czasami no, nie ma jeszcze sprecyzowane dokładnie, co chciałaby w życiu robić, a jak wiadomo, rynek pracy w tej chwili bardzo poszukuje, że tak powiem, fachowców. Z naszego doświadczenia Powiatowego Urzędu Pracy bardzo duże zainteresowanie mamy na przykład zwykły pracownik produkcyjny, ale wykształcenie, tak? To nie chodzi, że to musi być ślusarz czy spawacz, tak? Ma już mieć przynajmniej to średnie wykształcenie, ale ma mieć takie przygotowanie do produkcji, na produkcji na przykład liniowej, tak? Mamy jeden zakład, który rozbudowuje się w tej chwili w Człuchowie i bardzo dużo osób zatrudnia, właśnie osób, młodych osób i które no, kończą szkoły techniczne i szkoły zawodowe. Powiatowy Urząd Pracy dwa razy w roku są dwa raporty, tak zwany monitoring zawodów deficytowych i nadwyżkowych. Taki monitoring jest przygotowany i przekazywany dla Wojewódzkiego Urzędu Pracy, jak i dla naszych instytucji typu Powiatowe Centrum Edukacyjne. Z monitoringu tego wynika, jaki jest deficyt zawodów, a jaka jest nadwyżka. Szkoły powinny zapoznać się z takim monitoringiem i po prostu stosować kształcenie według naszych potrzeb.
Uczestnicy Dnia Przedsiębiorczości mogli przede wszystkim poznać obowiązujące przepisy prawa i procedur przy zakładaniu własnej działalności gospodarczej. Spotkanie miało także pomóc w rozwoju małych firm.